Dzień dobry, nazywam się Mateusz Porwolik. Jestem podróżnikiem. Znajdujemy się obecnie w Chinach, gdzie będziemy porównywać dwa produkty. Mianowicie kanapkę cheeseburger z McDonalda oraz kanapkę z pastą ze sklepiku drugiego L O. Naszym celem jest pokazanie wyższości któregoś z produktów. Damy kanapki rodowitym mieszkańcom danych regionów. Ludziom, którzy nigdy w życiu nie spotkali się z tymi produktami, ani nie miała na nich wpływu żadna reklama. Konnichiwa.
Konnichiwa.
To jest pani Ching Chang Chong. Teraz będzie próbować kanapki. Pierwszą kanapką, jaką wypróbuję, będzie kanapka z McDonalda. Pani Ching Chang Chong mieszka w wiosce, gdzie nie ma ani telewizji, nie ma też wielkich sieci. Pierwszy raz spotyka się z hamburgerem. Następna będzie kanapka z pastą ze sklepiku z drugiego L O. Dzień dobry, znajdujemy się obecnie w Dolinie Kongo. To jest pani, która pierwszy raz spotyka się z takimi produktami. Proszę bardzo, bułka z pastą. Smacznego. Pani pierwszy raz spotyka się z workiem, więc może to być dla niej zaskoczenie. Teraz pani próbuje bułki z McDonalda. To jest pan Mohamed Al-Hachti. Dzisiaj będzie testować nasze produkty. Pierwszym produktem będzie bułka z McDonalda. Proszę wybrać. Cały świat już wybrał. Teraz kolej na ciebie.
Świat jest piękny, czy to znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.